Witam. Nagranie z 1 czerwca, ale stan z dnia poprzedniego, czyli 31 maja. Panów zaskoczyła pogoda. Ale... chyba zdążyli. Mam jeszcze jakieś takie... czysto porządkowe sprawy zostały. Jeszcze fugi uzupełnić. Wygląda na to, że teraz jest gotowy. O, nawet, nawet, nawet pytanie, czy się pomieścimy. Będzie, będzie jeszcze jedno nagranie.